Nie ma nic gorszego niż ten moment, w którym twój mechanik dzwoni i mówi: pora na pasek rozrządu. Spodziewasz się kilkuset euro, ale wtedy dodaje: to praca z wyjęciem silnika, wyjdzie jakieś 2000. I tak oto twój portfel zapada się szybciej niż sam pasek, który właśnie wymieniasz. W Europie tysiące kierowców co roku uczy się tego na własnej skórze. Paski rozrządu nie są już zwykłymi gumami. Są pochowane głęboko za turbosprężarkami, wspornikami i przewodami. Niektóre pracują nawet w kąpieli olejowej, co oznacza, że cały przód silnika lub co gorsza sam silnik musi zostać wyjęty tylko po to, by je wymienić. Dealerzy to uwielbiają. Właściciele niekoniecznie. Jeśli zignorujesz tę pracę, pasek może pęknąć, niszcząc zawory, tłoki i twój stan konta. Jeśli wykonasz pracę, zapłacisz więcej niż wart jest twój samochód. To sytuacja, w której zawsze przegrywasz i która zamienia rutynową konserwację w finansową zasadzkę. Dzisiaj przejrzymy 8 samochodów sprzedawanych na naszym rynku z wymianą rozrządu, która regularnie przekracza 2000 euro. Te, których twój mechanik nienawidzi, twój portfel się boi, a twój dealer po cichu celebruje. 8. Audi A4 i A6 z silnikiem V6 tdi. Audi A4 i A6 V6 tdi to arcydzieła na autostradę. Ciche, płynne i nieskończenie sprawne. Ale pod tym wyrafinowaniem kryje się jedna z najdroższych pułapek serwisowych w Europie. Praca przy pasku tak złożona, że wymaga zdemontowania praktycznie połowy przodu samochodu. Silniki o pojemności 2,7 i 3,0 litra są osadzone głęboko przy grodzi, pozostawiając prawie zero miejsca, by dosięgnąć paska, napinaczy czy pompy wody. Aby uzyskać dostęp, technicy muszą zdjąć zderzak, reflektory i wspornik chłodnicy, ustawiając cały przód w pozycji serwisowej. W praktyce wiele warsztatów po prostu wyjmuje silnik w całości, ponieważ jest to szybsze. Sama robocizna zbliża się do 1200 euro, a z częściami, płynem chłodniczym i podatkami faktura łatwo osiąga 2300 euro. Jeśli pominiesz pasek, konsekwencje są katastrofalne. Pokrzywione zawory, uszkodzone tłoki i pęknięte głowice. Odbudowa za 5000 euro lub więcej. Ponieważ pompa wody kryje się za paskiem, jesteś zmuszony wymienić wszystko naraz. Nie ma dróg na skróty, tylko godziny demontażu dla czegoś, co powinno być rutyną. Wielu właścicieli unika faktury, sprzedając samochód tuż przed interwałem 130 tysięcy kilometrów. 7. Peugeot 3008 i 510 1.2 puretech. Na papierze Peugeot 3008 i 5008 z silnikiem 1.2 puretech wydają się inteligentną inżynierią, lekkie i wydajne. Ale zapytaj jakiegokolwiek mechanika, a usłyszysz ten sam werdykt. Całkowita katastrofa. Powodem jest słynny pasek rozrządu w kąpieli olejowej. W teorii powinien być trwalszy, w rzeczywistości to porażka chemiczna. Pasek wchłania olej, pęcznieje, mięknie i łuszczy się. Resztki krążą wtedy po silniku, zapychając smok oleju i zasilanie turbo. Rezultat: brak smarowania i awarie turbo, czasem przed 80 Tysiącami kilometrów. Peugeot nazwał to bezobsługowym, ale na krótkich trasach olej nigdy nie nagrzewa się wystarczająco, zamieniając się w szlam, który niszczy pasek. Zanim kontrolka oleju zamiga, szkoda jest już wyrządzona. Czyszczenie miski, płukanie układu i montaż nowego paska kosztuje między 1800 a 2200 euro lub ponad 3000, jeśli padnie turbo. Dostęp jest fatalny i wielu niezależnych odmawia pracy. Jeśli na taki patrzysz, żądaj dowodu wczesnej wymiany paska lub odejdź. Celem była innowacja, ale dla wielu właścicieli oznaczało to czysty ból finansowy. Szósteń. Land Rover Discovery Sport 2.0 Ingenium. Discovery Sport sprzedaje się jako idealny rodzinny terenowiec, ale pod luksusowym marketingiem kryje się jedna z najabsurdalniejszych konstrukcji silnika, jakie kiedykolwiek zamontowano w SUV-ie. Diesel Ingenium o pojemności 2,0 litra chowa swój łańcuch rozrządu z tyłu silnika tuż przy ścianie grodziowej. To oznacza, że nie ma możliwości jego wymiany bez wyjęcia całego silnika. Brzmi jak przesada, dopóki nie zobaczysz faktury. Kiedy łańcuch zaczyna dzwonić panu, a zacznie, twój lokalny warsztat poprosi o kwotę między 2000 a 2800 euro, ponieważ jest to praca na 15 do 20 godzin. Trzeba opuścić silnik z ramy pomocniczej, zdjąć turbiny i odłączyć całe okablowanie tylko po to, by dostać się do obudowy łańcucha. Wielu niezależnych odmawia ich przyjmowania, nazywając to mechanicznym samookaleczeniem. Najgorsze jest to, że właściciele myślą, iż są bezpieczni, bo to łańcuch, ale ten rozciąga się i przeskakuje o zęby znacznie wcześniej niż oczekiwano, często przed 110 tysiącami kilometrów przez złe smarowanie. Zignoruj to, a łańcuch może się ześlizgnąć, niszcząc silnik w jednym terminalnym zgrzycie. Obiecuję doskonałość, ale gdy łańcuch zadzwoni, jedyne co odkryjesz, to jak szybko luksus zamienia się w koszty robocizny. Piąta. Volkswagen Touareg 3.0 V6 TDI. Volkswagen Touareg V6 TDI to jeden z tych SUV-ów, które sprawiają, że czujesz się niezwyciężony, dopóki nie przyjdzie czas na serwis. Na papierze to proste zadanie, w praktyce to operacja z wyjęciem silnika. Pasek jest pochowany pod wieloma warstwami rur chłodzących, kolektorów dolotowych i przewodów turbo. Każda śruba, którą dotykasz, zdaje się chować inną za sobą. Dostęp jest tak wąski, że większość warsztatów demontuje cały przód lub całkowicie opuszcza silnik tylko po to, by do niego dotrzeć. To, co powinno być pracą za 500 euro, zamienia się w odyseję za 2400 euro w mgnieniu oka. Niezależni go nienawidzą. Czas robocizny to minimum 12 do 14 godzin. Zanim w ogóle dodasz części jak pompa wody czy napinacze, już patrzysz na czterocyfrową fakturę. Autoryzowane serwisy żądają ponad 2200 euro. Jeśli spróbujesz to pominąć, zerwany pasek Równa się katastrofalnym uszkodzeniom i odbudowie za ponad 6000 euro. Niektórzy specjaliści żartują, że wolą zrobić 3 sprzęgła niż jednego Touarega. To silnik stworzony, by działać zawsze, ale utrzymanie go sprawia wrażenie finansowego wyścigu wytrzymałościowego. 4. Ford S-Max i Mondeo 2.0 EcoBlue. Ford S-Max i Mondeo z silnikiem 2.0 EcoBlue to wyrafinowane diesle, ale ich innowacja skrywa jeden z najdroższych montaży paska widzianych w samochodzie popularnym. Ford zdecydował, by pasek rozrządu pracował wewnątrz oleju silnikowego. I kiedy przychodzi czas na jego wymianę, mierzysz się z demontażem za ponad 2000 euro, którego większość warsztatów się boi. Idea mokrego paska brzmi dobrze, ale na krótkich trasach guma puszcza drobne cząsteczki do oleju, zapychając pompę i zabijając turbo. Kiedy kontrolka się zapala, jest już za późno. Wymaga to pełnego płukania układu olejowego, nowego zestawu paska i często nowego turbo. Oficjalny czas robocizny przekracza 10 godzin, a faktury u dealera regularnie przekraczają 2500 euro. Warsztaty niezależne nazywają to operacją na otwartym sercu. Zignoruj to, a pasek może pęknąć, powodując natychmiastową szkodę. Całkowitą. Nawet samochody z pełną historią serwisową zawodzą znacznie przed oficjalnym interwałem. Trzecia Volvo XC90 D5 2.0 i 2.4 diesel Volvo. XC90 D5 ma opinię skandynawskiej solidności, ale pod tym wizerunkiem kryje się jeden z najtrudniejszych do opłacenia układów paska. W nowszych wersjach pełny serwis paska może łatwo przekroczyć 2000 euro i to nie przez egzotyczne części, ale przez czystą robociznę. Komora silnika jest bardziej ciasna niż parking w godzinach szczytu. Aby poprawnie wymienić pasek, trzeba poluzować poduszki silnika, by móc go lekko unieść tylko po to, by zrobić miejsce. Dostęp do kół pasowych jest mikroskopijny, szczególnie w modelach z napędem na wszystkie koła, gdzie półosie blokują przestrzeń roboczą. Volvo zaleca wymianę pompy wody i pasków osprzętu w tym samym czasie, co dodaje setki euro. Większość warsztatów rezerwuje cały dzień pracy z oficjalnymi kosztorysami wokół 2400 euro. Specjaliści wiedzą, jak bolesny jest to proces. Jeśli go pominiesz, pasek nie wybacza, a odbudowy silnika D5 są legendarne ze względu na swoje zawałowe koszty. XC90 może być zbudowane dla bezpieczeństwa twojej rodziny, ale to twoje konto bankowe potrzebuje ochrony. Długa. Citroen C4 Picasso 1.6 HDI. Citroen C4 Picasso 1.6 HDI to idealny transport rodzinny, ale jego przystępny wizerunek skrywa bardzo drogi serwis. To, co powinno być prostym zadaniem, może napuchnąć do naprawy za 2000 euro, gdy dodasz robociznę i części, na których wymianę nalega Citroen.
Silnik ma ciasny montaż podwójnego paska. Jeden dla wałka rozrządu i drugi dla pompy oleju. W modelach Picasso prawie nie ma miejsca między podwoziem a osłoną paska. Dlatego większość warsztatów podpiera silnik od dołu i przechyla go, by do wszystkiego dotrzeć. To oznacza od 10 do 12 godzin robocizny przed dodaniem pompy wody czy płynu. Wiele warsztatów prosi o kwoty między 1800 a 2200 euro. Zaniedbanie tego nie wchodzi w grę. Jeśli pasek pęknie, konstrukcja gwarantuje pokrzywione zawory i natychmiastową szkodę całkowitą w aucie, które być może warte jest 3000 euro. To jedna z najmniej relaksujących faktur, jakie kiedykolwiek zobaczysz. JPG Alfa Romeo Giulietta 1.75 TA JTPA Alfa Romeo Giulietta 1.75 TDI to prawdziwy samochód dla kierowcy, ale jego serwis jest bolesny. Silnik turbo jest tak ściśnięty w komorze, że wymiana paska oznacza zdjęcie poduszki silnika, zespołu turbo i części dolotu. Koszmar, który kosztuje zazwyczaj ponad 2000 euro. Dostęp jest realnym problemem. Pasek jest dociśnięty do grodzi prawie bez miejsca na manewr. Nawet proste zadania wymagają specjalnych narzędzi Alfy i demontażu połowy komory silnika. Pompa wody jest pochowana za przewodami chłodzącymi, które również muszą zostać wyjęte. Specjaliści proszą o 8 do 10 godzin minimum. Dealerzy często wyceniają to blisko 2400 euro. Co czyni to gorszym, to krótki interwał wymiany. Alfa zaleca pasek co 5 lat lub 100 tysięcy kilometrów. To oznacza wielokrotne uderzenia po 2000 euro, jeśli planujesz zatrzymać auto na dłużej. Utrzymanie tej Giulietty wymaga budżetu, który zazwyczaj rezerwuje się dla Ferrari. I oto mamy to. 8 samochodów, które zamieniają rutynową konserwację w finansową katastrofę. Paski rozrządu powinny być czymś rutynowym, ale w tych silnikach są pochowane w taki sposób, że dostęp jest prawie niemożliwy. To, co powinno kosztować 500 euro, zamienia się w Odyseję za 2000 z wyjęciem silnika. Nowoczesne silniki projektuje się dla osiągów, nie dla łatwości naprawy. Konstrukcje z mokrym paskiem i przesadnie skomplikowane układy oznaczają, że warsztaty spędzają godziny tylko po to, by dotrzeć do paska. Przerażająca prawda jest taka, że pominięcie tego nie jest opcją. Pasek, który zawodzi, może zrujnować silnik w kilka sekund, a serwis za 2000 euro zamienia się w odbudowę za 6000. Dlatego inteligentni nabywcy zawsze sprawdzają historię przed zakupem, szczególnie w dieslach V6 i silnikach z mokrym paskiem. Jeśli chcesz tego uniknąć, szukaj aut z łańcuchami z przodu lub prostymi, suchymi paskami. A jeśli już taki masz, zacznij oszczędzać, bo gdy twój mechanik powie silnik na zewnątrz, nie będzie przesadzał. Który samochód twoim zdaniem skrywa najgorszą fakturę? Powiedz nam o tym w komentarzach, daj lajka i zasubskrybuj na film w przyszłym tygodniu. 7 silników, które autodestruują się przed 130 tysiącami kilometrów. Dzięki za oglądanie.